Pokazanie Wam całej kolekcji było już jakiś czas temu, także myślę, że pora zrobić malutki update'ik. Z nowości mamy tutaj klaczkę andaluzyjską. Jest to Schleich Exclusive dwa tysiące piętnaście z kalendarza adwentowego. Następnie mamy Drastika od Snegira na moldzie klaczy Knabstrupper z kolekty rocznik dwa tysiące piętnaście. Źrebaczek Kamarsz z Schleicha, rocznik dwa tysiące dwanaście. Kolejny Drastik Snegira na moldzie źrebaka z kolekty. Podejrzewam, że jest to, e, Tennessee Walker Horse. Custom mojego autorstwa Asparagus Ignis na moldzie Shire'a z Schleicha z dwa tysiące trzynastego roku. Drastik Snegira malowany przeze mnie o imieniu Kamitka. Jest on na fiordce z Schleicha z rocznika dwa tysiące czternastego. Ogier Apalosa z Schleicha, rocznik dwa tysiące trzynaście. Oraz klacz Apalosa również ze Schleicha, rocznik dwa tysiące osiemnaście. Klaczka arabska Mojo, rocznik dwa tysiące piętnaście. Drastik Snegira na moldzie klaczy Noriker z kolekty, rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi. Oraz klaczka Shire z kolekty z rocznika dwa tysiące trzynastego. Zapomniałam jeszcze o klaczy T W H ze Schleicha z rocznika dwa tysiące siedemnastego. No i wisienka na torcie, Breyer Traditional Raya.